Podstawą graniastosłupa prostego jest romb o boku długości pięć centymetrów i wysokości cztery centymetry. Wysokość tego graniastosłupa wynosi osiem centymetrów. Objętość tej bryły, bryły wynosi... Jaka jest objętość tej bryły? Może rozpocznijmy od tego, jak wygląda ten graniastosłup. Jest to graniastosłup czworokątny o podstawie rombu. Aby obliczyć objętość graniastosłupa, należy pole podstawy pomnożyć przez wysokość tego graniastosłupa. Podstawą jest romb i w tej podstawie mamy podane takie informacje. Długość boku tego rombu, jak również wysokość rombu. Ponieważ romb jest równoległobokiem i znając długość boku i wysokość tego rombu, będziemy obliczać tak jak pole powierzchni równoległoboku, czyli podstawa razy wysokość. I tak też szybciutko policzymy. Czyli pięć razy cztery to będzie po prostu dwadzieścia centymetrów kwadratowych. Więc pole podstawy już mamy. Jeszcze tylko wysokość. Wysokość ta już jest podana w treści zadania. W związku z tym możemy już policzyć objętość. Objętość to jest pole podstawy, czyli dwadzieścia centymetrów kwadratowych razy wysokość, a wysokość to jest osiem, razy wysokość, dwa razy osiem szesnaście i jedno zero, to będzie sto sześćdziesiąt, ale jakich centymetrów? Oczywiście centymetrów sześciennych. Objętość jest podawana w jednostkach sześciennych. Dziękuję bardzo.